Założył się, że zajmie mu to 80 dni. Oni dali sobie tego czasu odrobinę więcej, bo cały rok, czyli 365 dni albo 360, no nie, to nie będzie ten rok, czyli nie 366. Oni, czyli kto? Działacze z Moto Xpress Tour, a ze mną w studiu są właśnie oni, czyli Krzysiek Wróblewski i Max Starościak. Cześć, witamy.
Cześć.
Cześć.
Witamy w studiu Akademickiego Radia LUZ. Będziemy rozmawiać o podróżowaniu dookoła świata. Czy w waszym przypadku to jest tak samo jak właśnie z bohaterem powieści w 80 dni dookoła świata, czyli za tym wszystkim też stoi jakiś zakład, za tym wyzwaniem?
Nie, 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 to nie chodzi w żadnym wypadku o zakład. Chodzi bardziej o po prostu przeżycie takiej podróży, o doświadczenie, jakie może ze sobą nieść taka podróż. Nie zakładaliśmy się z nikim, czy dojedziemy, czy nie.
To wtajemniczmy jeszcze słuchaczy.
To była prawie że taka spontaniczna decyzja.
To wtajemniczmy słuchaczy, w jaki sposób chcecie ten świat objechać, bo nie jest to sposób typowy.
Tak, planujemy objechać świat na motocyklach. Dwóch facetów, dwa motory, 50 tysięcy kilometrów, 365 dni, jak już powiedziałeś. Myślimy właśnie w takim sposobie podróżowania i no, chcielibyśmy to zrealizować.
Mhm. Trasę macie już wytyczoną?
Tak, trasa jest. Trasa jest wytyczona, można zobaczyć ją na naszej stronie www.xpresstour.pl. Jest to dokładnie trasa dookoła świata, właśnie z uwzględnieniem tego, że wyjeżdżamy we wrześniu, jedziemy 1 września 2012 roku i kierujemy się cały czas na południowy wschód.
To jeszcze bardzo mnie interesują też kwestie techniczne, bo to są dwa motory. Czy wy będziecie je wypożyczać na miejscu, czy będziecie przewozić swoje własne? Bo pomiędzy kontynentami może to nie być łatwe.
Nie, na początku zamierzamy kupić swoje lub liczyć na sponsorów. Możliwe, że uda nam się coś od nich dostać. A jeśli chodzi o przewożenie między kontynentami, to myślimy o tym, żeby promami albo kontenerami je wysyłać.
To znaczy, konkretnie chodziło nam o shipping, no i mamy trzy takie przewózki. Między Azją i Australią jest pierwsza. Między Australią i Ameryką Południową albo Ameryką Północną, bo tutaj jeszcze będzie możliwe mała różnica w trasie, Jest druga, no i do nas, do Europy to jest już trzecia.
Bardzo skomplikowana operacja, do niej jeszcze wrócimy w dalszej ciągu naszej rozmowy. Przypomnę, mówimy o nietypowej podróży dookoła świata dwóch studentów, ale więcej szczegółów już za chwilę. 40 minut po godzinie 9, czyli już za 20 minut wybije 10. W naszym studiu nadal, przypomnę, goście Krzysiek i Max z Moto Xpress Tour. Dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach, ale taka wyprawa dookoła świata to wymaga potężnych funduszy. W jaki sposób to rozwiązaliście?
Czy to prawda, że jest ich potrzeba tak dużo?
<laughs> Najważniejsza rzecz to to, że faktycznie potrzeba mniej pieniędzy, niż wszystkim się wydaje. Każdy myśli, że to są naprawdę olbrzymie kwoty. Oczywiście są, bo to trwa 365 dni, ale są dużo mniejsze, niż się przewiduje, dlatego że trzeba wziąć pod uwagę, przez jakie kraje jedziemy, ile w tych krajach kosztuje wyżywienie, ile w tych krajach kosztują noclegi, ile w tych krajach kosztuje benzyna, bo to jest dla nas najważniejsze. I okazuje się, że de facto dla takiego porównania na całej trasie średnia cena benzyny to jest około 3 zł i 58 groszy. Dlatego to jest dużo taniej, niż jakbyśmy w Polsce jeździli. Natomiast no tak, są potrzebne nam fundusze i tutaj oczywiście część jest wkładu naszego własnego, a część liczymy, że zostanie nam zasponsorowana. To jeszcze w zależności od tego, jak to pójdzie dalej.
No, jesteśmy w trakcie szukania.
Mhm. A jak wiele rzeczy w tej waszej podróży jest zaplanowanych? Czy to będzie bardzo spontaniczne, czy jednak z góry będzie zaplanowany ten rok co do dnia?
I tak, i tak. <laughs> Wiadomo, są terminy, których nie będziemy mogli przekroczyć. Natomiast chcielibyśmy też, żeby było dużo spontaniczności w tym, co robimy.
Poza tym też nie da się takiej trasy ustalić z dnia na dzień. Znaczy nie z dnia na dzień, tylko co do dnia, prawda? Na 365 dni rozpisać całą trasę.
Bo też nie jesteście chyba w stanie przewidzieć okoliczności, jakie tam po drodze mogą wam się zdarzyć. Właśnie, czy jest coś, czego się obawiacie w trakcie takiej podróży?
Wydaje mi się, że jest parę takich rzeczy, ale no, staramy się przygotować jak najlepiej.
Na przykład?
No na przykład jakiś wypadek na przykład, wiadomo, na motocyklach jest trochę ryzyko, że można się zderzyć z kimś z samochodem, szczególnie w miastach, bo
No może nie wypadek, ale na przykład awaria sprzętu.
no na awarię sprzętu staramy się przygotować jak najlepiej. Mamy zamiar te motory naprawdę dobrze poznać, najpierw je rozłożyć, złożyć i nauczyć się po prostu w pełni obsługi tych silników i
A odnośnie wizyt w państwach, w których kultura jest dalece inna niż w tych krajach europejskich?
Tak, to też jest oczywiście problem. Staramy się jak najwięcej nauczyć o tych państwach. To jest pierwsza rzecz, bo wiedza to jest po prostu w tym wypadku nas ubezpiecza. Natomiast też chcielibyśmy to, co pan Max powiedział, jak najlepiej się przygotować i wiadomo, dla nas może być problemem sytuacja polityczna. Dlatego, że trzeba sobie zdać sprawę, że podróżowanie przez tyle krajów nie tylko łączy się z problemem z ludźmi, którzy są wewnątrz, ale też z państwem, które może nas nie chcieć wpuścić. I tutaj musimy po prostu załatwić wizy. Na 37 krajów, które mamy na razie zaplanowane, musimy załatwić przynajmniej 16 wiz, więc to jest całkiem sporo i nawet jak nam odpada jeden kraj, to musimy go objechać dookoła, to jest zmiana trasy, czasu i tak dalej, i tak dalej.
kolejne wizy.
I kolejne wizy.
Ewentualnie.
Kolejne wizy i całkiem sporo problemów, ale nie wydajecie się być tym zrażeni. Mówiliście o tym, że staracie się poznawać te kraje. Dzięki wam te kraje też będą mogli poznawać także ci, którzy w tą podróż się nie wybiorą. W jaki sposób? O tym porozmawiamy po przerwie. 44 minuty po godzinie 9.
A przed nami trzecia część rozmowy z naszymi gośćmi, Krzysiek i Max z Moto Xpress Tour, którzy teraz opowiedzą nam, w jaki sposób będzie można do tej podróży dołączyć, nawet jeśli nie mamy odwagi wyruszyć w podróż dookoła świata, bo będzie to można zrobić prosto z domu, czyli jak?
Dokładnie. Chcielibyśmy zaprosić wszystkich słuchaczy Radia Luz do śledzenia naszych poczynań na www.xpresstour.pl, a także na naszym fanpage'u na Facebooku. Będziemy relacjonować na bieżąco cały wyjazd i przygotowania do niego. Będą zdjęcia, wideorelacje, no i oczywiście informacje na bieżąco na blogu.
A kiedy tą swoją podróż rozpoczynacie?
Rozpoczynamy już 1 września, natomiast tak czy inaczej zapraszamy wszystkich już teraz, ze względu na to, że przewidujemy jakieś konkursy przedwyjazdowe oczywiście i relacje z przygotowań.
Relacje z przygotowań, których będzie pewnie sporo, bo to też i duże wyzwanie. Krzysiek Wróblewski i Max Starościak byli gośćmi Akademickiego Radia Luz. Panowie, krótko mówiąc, powodzenia. No i mam nadzieję do zobaczenia w przyszłym roku. No i wyślijcie jakąś widokówkę, jak będziecie w tylu fajnych miejscach.
Jasne.
Dzięki.